Cześć! Jeżeli kogoś kochamy, jest ktoś dla nas bardzo ważny, na przykład ktoś z naszej rodziny, z przyjaciół bardzo bliskich, partner, partnerka, mąż, żona, kto by to nie był, czy dziecko, czy rodzic. Bardzo trudno przyjąć nam informację o tym, że ta osoba ma umrzeć. Bardzo trudno. Aż do tego stopnia, że chcemy o tym zapomnieć. Nie, to się nie stanie. Nie, tego nie chcę. I oddalamy tą informację od siebie. Ale jednocześnie zostawiamy tą osobę samą. Tak się dzieje w dzisiejszej Ewangelii, kiedy Jezus specjalnie znajduje czas, znajduje przestrzeń, gdyż mówi, że Ewangelia nam, że nie idzie do innych miejscowości, po to, żeby właśnie przygotować jest, e, uczniów na swoją śmierć. I mówi o cierpieniu, które go spotka, o śmierci, która jest bliska, ale uczniowie, mówi nam Ewangelia, nie chcą tego przyjąć. Odsyłają, odrzucają ten moment. Nawet gdy Jezus mówi o tym, że zmartwychwstanie. Nie mogą przejść przez ten trudny moment w swoim pojmowaniu, w swojej, w swojej miłości do Jezusa, w swoim, e, w swoim właśnie miejscu, w którym są. Nie są w stanie tego momentu przejść. A to jest bardzo ważne. Dlatego, że w momencie, kiedy zaakceptujemy fakt, że ktoś może umrzeć, że ktoś będzie tak jest poważnie chory, że jest to bardzo prawdopodobne. Oczywiście ja nie mówię, żeby nie wykluczać cudów, uzdrowień i modlić się o nie, ale być gotowym na przyjęcie tego momentu jest bardzo ważne, dlatego że wtedy możemy się na niego na tyle, ile możemy przygotować. Jesteśmy wtedy w stanie towarzyszyć drugiej osobie. A tak to, tak jak jest w dzisiejszej Ewangelii, ta osoba, której towarzyszymy, zostanie sama. I Ewangelia, jak wiemy, jak będzie w kolejnych rozdziałach, Jezus faktycznie zostanie sam. Nie tylko teraz się czuje sam, że uczniowie tego nie rozumieją, ale uczniowie poprzez nierozumienie i odrzucanie tejże sytuacji trudnej zostawią go samego, ponieważ nie wykorzystają tego czasu, tego momentu na przygotowanie się na śmierć, na trud, na coś, co może być po prostu ponad wręcz nasze siły. Dlatego wydaje się i czerpię z tej Ewangelii taką mądrość, że gdy sytuacja jest terminalna, nie należy po prostu odrzucać tej sytuacji. Nie, to nie nastąpi, nie, tego nigdy nie będzie. Nie. Wydaje mi się, że powinniśmy przygotować się na tą sytuację, że może tak być i po prostu być blisko tej osoby, tak jak tylko to jest w naszym możli- naszych możliwościach.
Nie powinniśmy nigdy zapomnieć, że wraz z tą Ewangelią Jezus mówi o własnym zmartwychwstaniu, ale także włącza nas w swoje zmartwychwstanie, że wiara w to, że zmartwychwstaniemy, ja w to wierzę, powinna nigdy nie zaćmić naszego wzroku do końca. Tak to czuję, wierzę, podziel się ze mną, co ty myślisz. Cześć.